Super bąk, który się boi na swoim super, super rowerze jechać. Mama go holuje. Dzisiaj towarzystwo rowerzystów marudzącego trochę bąka ma taki super rower. No twierdzi, że za duży jeszcze dla niego. Dwa stopnie na plusie. Trzeba ruszyć kości w siną dal. dziesięć kilometrów przewidziane. Jest i on, nadjeżdża. Twardy gość z mamą. Także nadjeżdża i on.
Nie chciałem nagrywania.
Ja też nie chciałem nagrywania. Pędź tak, żeby mama cię nie mogła dogonić. Są mi wały Widawki. Nati już czeka na wale, na resztę rodziny. Natomiast Bąku szlifuje tempo mamy, które oscyluje w ośmiu minutach na kilometr, a nawet i wolniej. No ale to w końcu rodzinna, rodzinna przebieżka, rodzinna wycieczka. Trzeba ćwiczyć wspólnie razem, pokonywać samego siebie. Bąku pokonuje rower, który troszeczkę za duży dla niego jest, ale już się rozkręciłeś, widzę trochę, co? Już lepiej ci idzie. Coś kombinujesz, chyba chcesz się wywrócić. Dawaj, ciśnij.
Nie, nie nagrywać!
Nacis- ciśnij mocno, pod górkę będziemy zaraz wjeżdżać. pięć kilometrów. A, jest Nati. Myślałem, że pojechał daleko. No dobrze, jesteś tu. Jedzie Bąku z mamą. Widawka, piękne widoki, no już jesienne niestety. Zieleń zaczyna już w szarość wchodzić, w brązy. No bo to już grudzień mamy, no to co się dziwić. Tam oni są, tu, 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 tu. Tu mamusi synuś, którego mamusia tam cały czas pilnuje, a on mamusię. Mamusi się może wyżalić, bo tatuś to każe, każe jechać szybko. Co ten zegarek? Trening zakończony. To jest dopiero połowa treningu. Jest i on. Piłuj, piłuj! Mama cię nie może dogonić.
Tu koleś, który się nudzi, ale niedługo czterdzieści kilometrów, czterdzieści dwa z tatą zrobi, to zdąży się spocić. Proszę, proszę parę słów.
Jedziemy szybko do domu na...
Proszę, parę słów do kamery.
Będziesz sobie otworzycie, będziecie jedli madagaskarowe lody. Zgoda?
No, dla dzielnych tutaj dzisiaj.
No, wracamy.
Nie, nie, tutaj.
To tamtędy?
Do, do, do Pawłowic.
Ja nie chcę tamtędy.
osiem kilometrów zaliczone. Obiegliśmy jeszcze stawik na Pawłowicach. No i czekamy na dzielne.
Dobra, to, to ja jadę do domu.
Myślałem, że jedziesz z nami do Żabki wy... yy, wybrać sobie loda.
No to będę czekał pod żabką, ale ja nie mam e, maski. Ja nie mam maski.
Ty masz ładną maskę.
Nie, ja jadę do domu po maskę, będę czekał pod żabką.
Czerwone poliki. Gdzie jest ta mama z tym bąkiem?
O, jadą daleko za nami. Mam cele.
<clears throat> Nowe skarpetki dzisiaj. Nowe buty. Drugi raz w tych butach dyszkę robię w Brooksach. Ale skarpetki e, kolejne, kompresyjne. No powiem szczerze, e, stopa gorąca, rozgrzana. E, myślałem, że może będzie wrażenie, że to obciska i tak zwane mrówki chodzą, ale nie, stopa jest po prostu aż za ciepło. A czółko mi się też rosi. No poczekam chwilę na nich, no bo to jesteśmy na Pawłowicach, ulica Krokusowa i wracamy pod dom. To mi wyjdzie może tam koło jedenastu. A, jest, jest i on, jest i ona, są i oni. Są i oni, są i oni. Jedzie bąk, który trochę ma muchy w nosie ze względu na ten rowerek. Jeszcze mu ciężko się z nim współpracuje. Jeszcze nie umie przerzutek przerzucać i hamować tym rowerkiem za bardzo, bo za krótkie paluszki, no ale twardym trzeba być, a on należy do tych twardych twardzieli, najtwardszych z tytanu, bo to w końcu Power and Packer. Tytaniczne wyczyny. Czy jesteś mały, czy jesteś duży, ważne, żebyś miał swoje tytaniczne wyczyny. Proszę bardzo, i mama go nie może dogonić! Pędzi! Pędzi!
Oj, chyba ja zjem twoją porcję loda.
Zobacz, tylko pięć pedałków.
Chyba ja zjem twoją porcję loda. Niestety Bąku złapał kapcia, a tu na tej stacji rowerów nie ma pompowania.
No, masz flaka.
To już trzeba pro...
Co się stało?
No kapcia ma, no. Nie ma tutaj pompki do pompowania na tej stacji.
No,
Dobra.
Ale jest dół.
prowadzimy. Nie dotykaj, nie dotykaj.
No jest to tutaj.
No to prowadź ten rowerek, tak? Daj, ja będę szła, a ty będziesz biegł z tatą. Biegnij z tatą, no, a ja będę prowadzić rower.
Czekaj, to jest opona gites.
Ale jak siedzisz, to widzisz, jaki flak jest.
Nie jest gites, zobacz, o, widzisz? Widzisz, jaki jest flak?
No. Dobra, biegniemy.
Ale co się stało nagle?
No nie wiem, no.
A on coś mi mówi, że ma flaka, ale nie było widać.
No mówiłem, że się nie tak nie.
Bąku lepiej biega niż jeździ. To jest biegacz urodzony. Bąku się nie poddaje. Mama rower prowadzi, a on tutaj dzielnie z tatą biegnie, bo on to zbiegacz. Oj, nie mogę cię dogonić. Fiu, fiu. Jak ty szybko biegniesz. Widzicie to? Taki jest twardy gość z niego. Człowiek z tytanu.